Dzień dobry, Katarzyna Maciejewska z kadry szkoleniowej Kar-Group. W dzisiejszym świecie wiedza jest jednym z najcenniejszych zasobów, zarówno w pracy zawodowej, jak i w życiu osobistym. Osoby, które regularnie rozwijają swoje kompetencje, zyskują przewagę konkurencyjną. Są bardziej pewne siebie i lepiej przygotowane do podejmowania decyzji. Samodzielne dokształcanie się pozwala nie tylko nadążyć za zmianami, ale często wyprzedzać je, zdobywając umiejętności, które inni dopiero zaczynają rozwijać. Inwestycja w wiedzę to inwestycja w siebie. Czas i środki poświęcone na naukę zwracają się w postaci większej elastyczności zawodowej, lepszych perspektyw w karierze, możliwości realizacji własnych projektów. To również sposób na rozwój osobisty, który wzmacnia pewność siebie i poczucie kontroli nad własnym życiem. W dzisiejszym dynamicznie zmieniającym się świecie edukacja nie kończy się na szkole czy studiach. Umiejętność samodzielnego zdobywania wiedzy i doskonalenia kompetencji stała się kluczowa zarówno w karierze zawodowej, jak i w życiu osobistym. Szkolenia online dają ogromną elastyczność i swobodę w nauce, ponieważ uczestnik może sam decydować o czasie i miejscu, w którym zdobywa wiedzę. Dzięki temu łatwiej pogodzić naukę z obowiązkami zawodowymi czy życiem prywatnym, bez konieczności rezygnowania z codziennych zobowiązań. Kursy online oferują różnorodne formy przyswajania treści. Wideo, materiały do samodzielnego przerobienia, zadania praktyczne, testy czy interaktywne ćwiczenia, co pozwala lepiej dopasować sposób nauki do własnego stylu przyswajania informacji. Dodatkową zaletą jest dostęp do ekspertów i mentorów, którzy udzielają wsparcia i odpowiadają na pytania, co umożliwia rozwijanie wiedzy i unikanie typowych błędów początkujących. Kursy online pozwalają również uczestniczyć w społeczności innych uczących się, wymieniać doświadczenia, omawiać problemy i inspiracje, co wzbogaca proces nauki i daje poczucie wsparcia. Ponadto elastyczne tempo nauki umożliwia wielokrotne powtarzanie trudnych zagadnień, utrwalanie materiału i eksperymentowanie z jego zastosowaniem w praktyce. Dzięki tym zaletom kursy i szkolenia online stają się realnym narzędziem rozwoju. Nie tylko dostarczają wiedzy, ale również wspierają jej praktyczne wdrażanie, pomagają budować pewność siebie i rozwijać kompetencje niezbędne w pracy. Samodzielne doskonalenie może otworzyć wiele drzwi w karierze zawodowej. Zdobywanie nowych kompetencji bowiem zwiększa szanse na awans, pozwala podjąć bardziej odpowiedzialne zadania i daje możliwości zmiany stanowiska czy branży. Osoby, które inwestują w rozwój, są postrzegane przez pracodawców jako proaktywne, ambitne i zaangażowane, co podnosi ich wiarygodność w miejscu pracy. Kursy online pozwalają też zdobyć specjalistyczną wiedzę, która w wielu przypadkach nie jest dostępna w tradycyjnej edukacji. Dzięki temu uczestnicy mogą realizować własne projekty lub pomysły biznesowe, wykorzystując wiedzę praktyczną i sprawdzone narzędzia. Aby inwestycja w kursy była skuteczna, warto podejść do nauki strategicznie. Najpierw należy określić cele, co chcemy osiągnąć i jakie umiejętności są dla nas najważniejsze. Następnie warto dobrać formę kursu do własnego stylu uczenia się.
Jedni lepiej przyswajają wiedzę z nagrań wideo, inni z tekstów lub praktycznych ćwiczeń. Kluczowe jest łączenie teorii z praktyką. Wdrażanie nowej wiedzy w codzienne zadania lub projekty pozwala ją utrwalić, zdobywać realne efekty. Regularne monitorowanie postępów i refleksja nad tym, co działa lepiej, pozwala dostosować metody nauki do własnych potrzeb. Dzięki temu kursy online stają się nie tylko źródłem wiedzy, ale realnym narzędziem rozwoju zawodowego i osobistego. Osoby, które inwestują w siebie poprzez kursy i szkolenia online, zdobywają przewagę na rynku pracy. Mają większą elastyczność w podejmowaniu nowych wyzwań i łatwiej adaptują się do zmian w firmie. Wiedza i kompetencje zdobyte samodzielnie są także źródłem pewności siebie. Wiemy, że potrafimy sprostać wymaganiom i radzić sobie w trudnych sytuacjach. Samorozwój staje się także narzędziem budowania własnego wizerunku, jako osoby ambitnej, aktywnej i świadomej swojej wartości. To wszystko sprawia, że kursy i szkolenia online to nie tylko nauka, ale realna inwestycja w rozwój kariery i własnego życia osobistego. Korzystanie z kursów i szkoleń online daje szansę na rozwój w tempie, które sami wybieramy. To sposób na zdobycie przewagi zawodowej, realizacji własnych projektów i zwiększenia pewności siebie. Wiedza zdobyta samodzielnie staje się narzędziem, które pozwala nie tylko nadążać za zmianami, ale także wprowadzać je i świadomie kształtować swoją karierę. Pamiętajmy, że inwestycja w wiedzę zawsze się zwraca, niezależnie od tego, czy chodzi o awans, zmianę ścieżki zawodowej, czy rozwój własnych pasji i projektów. Kursy online otwierają możliwości, które wcześniej mogły wydawać się niedostępne, a regularne dokształcanie się staje się sposobem na pełniejsze życie, ciekawsze i bardziej satysfakcjonujące.